Witam Was wszystkich, moich dzielnych widzów, na drugiej grze finału turnieju 1 na 1 o miejsce w teamie reprezentacji Polski StarCrafta 2. Ja jak zwykle jestem Z. Gra druga rozpoczyna się na Scrap Station pomiędzy Nerchio, który wygrał grę numer 1 i jest tutaj w świetnej sytuacji jako czerwony terran. Jego przeciwnikiem będzie Matiz, niebieski zerg, znajdujący się po lewej stronie mapy. Od razu można tutaj powiedzieć, Matiz, który dopiero w finale gra przeciwko Terranowi. Drugą sprawą oczywiście jest to, że Nerchio grał randomem tak naprawdę i cały czas jak na razie wylosowywuje mu Terrana. W tej drugiej grze także gra Terranem. Więc Nerchio, pomimo tego, że jest randomem, widać tutaj terańskie jakieś takie jego korzenie. W każdym razie Matiz, który grał w większości w zergów przeciwko zergom w swojej drabince, ma bardzo fajny build właśnie przeciwko zergom. Chciał go użyć w grze numer 1 właśnie przeciwko Terranowi. Nie za bardzo mu to wyszło. Zobaczymy, czy zmodyfikuje w jakikolwiek sposób ten build. Może mieć to miejsce. Zastanawiam się także, czy będzie decydował się na szybką ekspansję, ponieważ w większości swoich gier to jest właśnie to, co robił na samym początku, więc możemy tutaj widzieć bardzo szybką expę. Jak na razie widzimy tutaj 14 dronów, 15 jest już budowany, więc może jednak będziemy widzieć tą szybką ekspansję, ponieważ jeden z nich właśnie chyba będzie kierował się w stronę tego naturala. Nerchio jak na razie jeszcze nie zeskautował, co się dzieje u jego przeciwnika w bazie, podczas gdy Matiz oczywiście ma troszeczkę taką przewagę ze względu na to, że jego Overlord był w stanie dolecieć już do maina czerwonego Terrana. Jednak ekspansja jest już produkowana, jest już budowana. Czy ma tutaj miejsce morfowanie jakiegokolwiek spawning poola? Jak na razie jeszcze nie. Co jest naprawdę bardzo interesujące. Chyba dopiero teraz ten spawning pool zostanie rozpoczęty. Dokładnie tak. Nerchio produkuje pierwszego Marina. Zastanawiam się, czy będzie decydował się na ten sam build order jak w pierwszej grze, czyli dosyć dużą ilość marinów, także czołgi, które naprawdę świetnie wypuszowały Zerga. Oczywiście Scrap Station nie jest to Steps of War, gdzie mógł zająć taką naprawdę świetną pozycję pod bazą swojego przeciwnika. Jednakże Scrap Station także ma bardzo fajne metody tutaj kontejnowania, atakowania tutaj swojego przeciwnika, zwłaszcza to przejście. Jeśli Terran zdobędzie pozycję mniej więcej w tym miejscu, no ta ekspansja jest wtedy z góry skazana tutaj na zniszczenie. Fabryka w wallu. Dwa takie budynki są w stanie spokojnie tutaj zawallować tą szeroką rampę, więc nie sądzę, nie ma powodu, dla którego Nerchio nie miałby czegoś takiego robić. Oczywiście te dwa budynki będą bardziej narażone na ataki, więc będzie musiał tutaj pilnować swoich budynków produkcyjnych. Matiz, jego ekspansja jest już gotowa, pierwsze drony zostały transferowane. Czy będziemy widzieć jakiś bunkier? Na razie nie widać, żeby cokolwiek było tutaj budowane.
Pierwsze zerglingi także zapewne są tutaj już na polu bitwy. 19 dronów kontra 18. Jak na razie budowana jest jedynie fabryka, zastanawiam się tylko, na co zdecydują się obaj gracze. Nerchio jak na razie jedynie zerglingi, dopiero teraz wydobywa gaz oraz wymyśla tutaj Metabolic Boost. Nerchio tymczasem Mariny oraz Heliony. Wow, Call down Extra Supplies w wallu. Interesujące, jeśli nawet nie troszeczkę niebezpieczne tutaj używanie czegoś takiego w wallu. Zniszczenie tego supply'a będzie na pewno bolało. Jest tutaj Starport 111. Zastanawia mnie, co będzie czwartym budynkiem tutaj. Według mnie bardzo fajne byłoby tutaj wejście w takie dosyć szybkie Banshee. Te bazy znajdują się bardzo blisko siebie. Oczywiście są tutaj dwa queeny, ale jak na razie Matiz nie jest w stanie powiedzieć, co robi jego przeciwnik. Jedyne, co on widział, to te baraki. Cały czas zresztą widzi chyba nawet jedynie te baraki oraz jednego marina. Spokojnie tutaj te 6 marinów obroni się przed scoutem tego Overlorda. No i zobaczymy, co będzie miało miejsce. Starport jest już prawie ukończony, żadnej dobudówki nie widać przy tych budynkach. <clears throat> No i zastanawiam się, co rozpocznie tutaj, jeśli chodzi o budowanie z tego Starporta. Jak na razie wygląda na to, że nic. Jednakże mamy tutaj harass jednym Helionem, który ma już 9 zabitych, co jest naprawdę, naprawdę świetnym wynikiem, jeśli chodzi o tego Heliona. Nie widać tutaj, żeby zbyt duża ilość dronów została zabita, ponieważ jest ich 25 kontra 23, więc wygląda na to, że jedynymi ofiarami tego Heliona są już bardzo ładnie przysmażone zerglingi. Bardzo fajny harass, oczywiście Helion zabił więcej, niż jest warty, jednakże no można byłoby tutaj jakoś to lepiej jakoś ten harass tutaj uskutecznić. <clears throat> Helion za chwilę zostanie naprawiony, no i zastanawiam się, czy ten Medivac zostanie wykorzystany tutaj do dropa w maina albo naturala. Spire rozpoczyna budowę. Matiz zapewne za chwilę rozpocznie tutaj <coughs> wydobywanie gazu, przepraszam bardzo, z tych wszystkich czterech gazowni. Tymczasem jeden SCV gryzie już ziemię, kolejne z nich muszą salwować się ucieczką, ale są tutaj dwa Heliony, nawet bez niebieskiego płomienia. Będą w stanie spokojnie tutaj odgonić te zerglingi, które nawet nie mają szans przed ucieczką. Bunkier jest budowany, więc obaj gracze jak na razie dosyć, dosyć bezpiecznie. Jednak będzie miał miejsce tutaj drop. Duża ilość marinów, także heliony, dwa napakowane po brzegi wściekłymi marinami oraz helionami medivaki zmierzają w stronę tej bazy. Jest tutaj jeden overlord, zobaczymy, czy będzie w stanie zobaczyć, chyba tak, zobaczy tutaj oba te medivaki, zobaczymy, czy będzie w stanie wyładować je na czas, zanim tutaj dobiegnie cokolwiek, z tym, że Nerchio, Matiz nie posiada w zasadzie żadnej jednostki bojowej. Gdzie są wszystkie jego jednostki, które byłyby w stanie obronić się przed tym? 18 zerglingów jest budowanych, ale to jest o wiele, o wiele za późno. Wszystkie drony musiały salwować się ucieczką z tego maina. W naturalu jest ich teraz o wiele, o wiele za dużo i to jest dokładnie tam, gdzie Nerchio zmierza swoimi Helionami oraz Marinami, zadaje kolosalne ilości obrażeń. Zerglingi, które wypadają stąd, są szybko, szybko smażone i niszczone.
Także tutaj Overlordy, nie wiem, dlaczego tymi Overlordami leci tutaj, ponieważ straci je bardzo, bardzo szybko. Oba Queeny także zostaną zniszczone. No i naprawdę w bardzo złej sytuacji znajduje się teraz Matiz, który jest głęboko na czerwonym, 49 na 44. Dwa Queeny zostaną zniszczone bardzo szybko, jeśli tylko będzie w stanie je dogonić. I mamy tutaj 35 dronów, zobaczymy, ile będzie w stanie zniszczyć z nich Nerchio, który teraz jest pod ostrzałem właśnie tej ogromnej ilości dronów. Dwa Queeny zostały zniszczone, świetne zwycięstwo. Świetne zwycięstwo Nerchio, który w tym momencie ratuje wszystkie te mariny. Czy zdąży je wyładować przed tymi mutaliskami? Dokładnie tak. Zniszczył ogromną ilość zerglingów, dwa queeny, chyba 10 dronów. No i oczywiście spójrzcie, nie ma tutaj ani jednego drona w tej bazie. No świetne zwycięstwo, no w ogóle nie mam słów, którymi mógłbym powiedzieć, jak ważne jest to zwycięstwo Nerchio w tej grze. Myślę, że zdobył taką przewagę teraz, że jeśli dobrze to rozegra, to nie będzie miał problemu tutaj z wygraniem tej gry. Matiz, samotny Creep Tumor, wie tutaj, ile marinów znajduje się w tym momencie. Nerchio chyba znowu będzie starał się puszować swojego przeciwnika. Co my tu mamy? Jedynie kilka mutalisków, jest ich dokładnie 5. Jeden w tym momencie został zniszczony. Są tu także dwa banelingi, a raczej ich jajeczka, które w tym momencie pękają niczym wydmuszki. Jedynie 4 mutaliski nie będą w stanie obronić się przed tymi wściekłymi marinami, których jest tutaj 11 razem z medivakiem. Jedynie jeden medivac spokojnie tutaj wystarczy. Po pierwsze do ściągania na siebie ognia, a po drugie do leczenia tych marinów. Czy te mariny posiadają Stimpaka? Nie, ale nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ w tym momencie mutaliski są niszczone. Jeszcze jest tutaj bardzo, bardzo duża ilość marinów, 20, 23 jedynie drony pozostały tutaj. I znowu Nerchio musi ratować się tym medivakiem. Zbudowawszy jednak kolejne baraki oraz bardzo dużą ich ilość w swoim mainie, myślę, że on jest bardzo pewny, jeśli chodzi tutaj o tą wygraną. Czy buduje tory? Nie, ale dropuje do tego dopiero co stworzonej trzeciej bazy. Nie jest to aż tak skuteczne, jakby chciał, żeby było. I Matiz spokojnie obroni się tutaj z zerglingami. Jak wygląda sytuacja? 30 kontra 76. Nerchio posiada kolosalną przewagę. Naprawdę, naprawdę świetny jest tutaj, jeśli chodzi o tą budowę. Jeszcze dostawia większą ilość budynków produkcyjnych, głównie baraków. Buduje tutaj command center, będzie starał się przelecieć na wyspę. Matiz posiada mutaliski, więc obrona przed tej ekspansji będzie utrudniona, zwłaszcza w momencie, w którym nie będzie tam zbyt wiele wieżyczek. Jednakże nawet chyba Nerchio nie będzie musiał bronić tej ekspansji, ani kolejnej, którą buduje tutaj, ponieważ w tym momencie puszuje swojego przeciwnika. Bardzo duża ilość jednostek. Te mariny, wow, jakże świetnie uratowane zostały przed tym przed tymi banelingami. Doskonale tutaj wrzucił je do tych medivaków. Świetna kontrola pola walki Nerchio powoduje, że ta ekspansja padnie w zasadzie tutaj za chwilę. Nie wiem za bardzo, czy będzie w stanie Matiz obronić się przed tym. On posiada w zasadzie, nie wiem, tutaj jednego mutaliska, dwa zerglingi kontra 23 mariny, dwa czołgi oraz 4 medivaki. Myślę, że Nerchio spokojnie byłby w stanie tutaj zaatakować, jednak nie będzie atakował od strony tego bardzo wąskiego przejścia, które jest o wiele krótsze. Zniszczy zaraz obie te skałki, oba te sety skałek i zaatakuje swojego przeciwnika dokładnie tutaj, gdzie chce się znajdować. Czy będzie tutaj kolejna ekspansja robiona? Nie, są tutaj trzy larwy, które jak na razie nie robią zupełnie nic. Jedna ekspansja jest gotowa, druga czy jest? Także jest gotowa, więc spokojnie mógłby tutaj Nerchio zacząć transferować te <coughs> command centry. Jak na razie nie widać, żeby miało to miejsce, ponieważ po prostu jest skupiony na tym, żeby zniszczyć jak najszybciej te skałki i dostać się do gardła swojego przeciwnika, zacząć po prostu dźgnąć go prosto w serce. Jedynie 5 mutalisków, 2 zerglingi, są tutaj 4 banelingi morfowane, ale nie sądzę, żeby to miało jakiekolwiek znaczenie, ponieważ Nerchio posiada ogromną ilość marinów oraz czołgów. Teraz będzie starał się tutaj zrobić cokolwiek. Banelingi są na creepie, znowu ma miejsce tutaj Stimpack, kilka marinów jedynie umarło od tych skwaszonych banelingów i Matiz podaje partię GG 2-0. Nerchio wygrywa w tym best of 5. Zobaczymy, naprawdę bardzo fajny tutaj push Nerchio, świetne dropy, ta kontrola tych medivaków, naprawdę bardzo mi się podoba wczesna ekspansja Matiza. Według mnie Matiz troszeczkę za bardzo przypowerował w drony, nie miał żadnych jednostek bojowych w zasadzie w momencie, w którym nastąpił ten dron. No i to był gwóźdź do tej trumny przegranej w grze numer 2. I dzięki bardzo za oglądanie, za chwilę przejdziemy do gry numer 3.